Dzień dobry, witajcie. Zrobiło się nareszcie gorąco. Jeszcze niedawno, no raptem tydzień temu mówiłem o tym, że mokra pierwsza połowa lipca, że było chłodno i wilgotno. Przynajmniej u nas na Pomorzu, ale myślę, że w dużej części Polski także była taka pogoda wilgotna i chłodna. Zrobiło się gorąco i słuchajcie, pojawiły się pytania od Was dotyczące podlewania. Kiedy podlewać ogród, kiedy podlewać rabaty, kiedy podlewać warzywnik, rano czy wieczorem? Która z tych pór dnia, bo przecież nie samo południe, będzie najlepsza do tego, żeby podlewać nasze rośliny. Zapraszam. Myślę, że jest bardzo wielu jeszcze zwolenników podlewania wieczornego, no bo zawsze tak podlewano. Zawsze, no ja pamiętam, że na Rodosie, że na ogródkach działkowych wieczorem zawsze spadało ciśnienie w kranie. Woda słabo już leciała, bo wszyscy wychodziliśmy, wszyscy wychodziliśmy ze zraszaczami, z wężami i podlewaliśmy rabaty ozdobne, chociaż one były w drugiej kolejności, a w pierwszej to warzywniki podlewaliśmy i te rośliny, które były spragnione wody, które były wygrzane światłem, wygrzane słońcem. Tak, tak, tak było podlewanie wieczorne. Podlewanie tłumaczono tym, że przez noc, przez wieczór, przez noc i przez ranek ta woda zdąży głęboko wsiąknąć w glebę, zdąży wsiąknąć w glebę, dojść do korzeni. Tak, ale jest jedno ale i to duże ale w przypadku wieczornego podlewania, w, w przypadku wieczornego zraszania liści. Otóż jest tak, że <clears throat> zraszając liście, one przez kilka godzin będą wilgotne. Jak zaczniemy o osiemnastej, dziewiętnastej, to do siódmej, ósmej, dziewiątej często są nadal wilgotne liście. A więc zobaczcie, kilka, kilkanaście godzin wilgotności liści, a to oznacza, że są idealne warunki do rozwoju chorób grzybowych. Znakomite warunki. Tak jak opowiadałem, patogenie zarazy ziemniaczanej, to nie jest grzyb, to jest podobny do, zachowuje się jak grzyb i podobny do grzyba patogen. On potrzebuje od czterech do ośmiu godzin od trafienia do wgryzienia się, jeśli ma tylko dobre warunki. Wgryzienia się w sensie wniknięcia w roślinę. Jeśli ma tylko odpowiednie warunki, jeśli ma zwilżone liście, liście, liście są wilgotne. Więc wieczorne podlewanie równa się bardzo często zwiększone ryzyko wystąpienia chorób grzybowych, a tego nie chcemy. Jeżeli więc wieczorne podlewanie roślin, no to bez podlewania liści, bez polewania liści, linie kroplujące, które są rozłożone na rabatach ozdobnych czy na grządkach warzywnych, kroplowniki, które dostarczają wodę roślinie tuż pod korzenie, no podlewanie pod korzenie, nie po liściach, a pod korzenie konewką naszych roślin. Albo bardzo często przecież tak jest robione, że położenie tego zraszacza, węża, położenie na grządce czy na rabacie ozdobnej, odkręcenie wody, niech ona tam się rozpływa po tej rabacie, niech się rozpływa i niech wsiąka w glebę. Ale liście, ale liście pozostają suche.
Jeżeli jednak używamy mm, zraszaczy, jeśli używamy systemów podlewania takiego zraszającego, które polewają także liście, czy to będą ręczne zraszacze, automatyczne, wahadłowe, to ranek będzie najlepszym wyborem. Wczesny ranek, kiedy słońce jeszcze tak nie grzeje, tak jak teraz w południe, rośliny nie są nagrzane, po wieczorze, po nocy są chłodne, więc włączenie zraszaczy od godziny czwartej czy piątej rano, przecież w wakacje możemy wcześniej wstawać, do godziny maksymalnie dziewiątej, no może dziesiątej maksymalnie, to jest idealny wybór. Woda i tak zdąży wsiąknąć w glebę, bo, bo zadbaliśmy o nią. Zadbaliśmy, bo prowadzimy ogród ekologicznie, ściółkujemy jesienią kompostem albo przekompostowanym obornikiem nasze warzywniki, ściółkujemy rabaty ozdobne czy rabaty warzywne słomą, trawą, kartonami, co tam jeszcze można użyć, zrębki, korę, tak więc ściółkujemy materią organiczną, która spowoduje, że ta woda łatwo będzie wsiąkała, nie będzie spływała, jak w przypadku wylizanych grządek, nie będzie spływała na ścieżki gdzieś tam na boki, tylko nie będzie pozostawała na grządce, więc woda i tak dotrze, i tak dotrze do gleby, dotrze do korzeni roślin, ale to, co jest ważną zaletą, że to wschodzące słońce, te pojawiające się słońce bardzo szybko suszy liście roślin. Przez to ta, ta możliwość rozwoju chorób grzybowych, o której mówiłem, będzie dużo mniejsza. No to jest taki sposób też prewencji przed chorobami grzybowymi. Podlewanie poranne po liściach, a nie wieczorne. Jeżeli więc podlewamy, polewając liście zraszaczami wahadłowymi, ręcznymi zraszaczami, automatycznym takim podlewaniem, które rozpyla wodę, strumień wody ponad roślinami, to podlewamy zdecydowanie rano, unikając w ten sposób chorób grzybowych, ograniczając ryzyko ich wystąpienia. Ale jeżeli możemy, mamy systemy podlewania pod korzenie i możemy podlewać pod korzenie roślin bez zraszania liści, to wieczorem lub rano. Słowo lub w logice matematycznej zawiera także spójnik i, bo co to znaczy, że rano i wieczorem? No, są na przykład uprawy w donicach, pomidory w donicach, pelargonie, kwiaty w donicach, które mają no, niewielką tą bryłę korzeniową, niewielką ilość podłoża wokół korzeni, szybko przesychają w te upały, a jeszcze jak włączy się wiatr, to już w ogóle są bardzo suche. I wtedy bardzo często trzeba je podlewać i rano, i wieczorem. Dziękuję, wszystkiego dobrego, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.